Witam wszystkich bardzo serdecznie w przedostatnim bądź ostatnim, mam nadzieję, że ostatnim odcinku w tym sezonie kariery Zagłębiem Lubin. Zaczynamy od finału Pucharu Polski. Legia przegrywała po dwóch minutach z Chojniczanką Chojnice jeden do zera, no ale następnie Vinagre, Szkurin, Elitim, Gonsalves i Wdowik i pięć jeden. Legia jest pewna gry w europejskiej, w Lidze Europy, w europejskich pucharach. Dzisiaj nas czekają dwa spotkania. Motor Lublin, który jest piętnasty u siebie, i Raków Częstochowa, który jest drugi. Jeżeli wygramy oba, jesteśmy mistrzem Polski. Sprawa jest prosta. Centrum danych, następny przeciwnik. Chciałem tylko z... Jestem zdziwiony tutaj, że Motor gra skrzydłami, nie mając żadnego skrzydłowego. No jak to wymyślił ten F M, nie mam pojęcia. No, na moje, na moje oko to oni nie grają skrzydłami. Coś tu musiało się im pomylić. Ale ten Jean-Kevin Augustin, on jest wysunięty napastnikiem, on nawet wygrał w marcu zawod drużyny gracza miesiąca polskiej ekstraklasy. Będziemy musieli się nim zaopiekować jakoś intensywniej. W defensywie ten Matys, którego tutaj nie widzę, ma jakieś dobre statystyki. No, Pieńko, no, no możesz zapomnieć ty Rumunie z Warszawy, że sprzedamy wam Pieńko. Jeżeli będziemy sprzedawać graczy, naszych podstawowych graczy, to na pewno nie będę chciał tego robić do klubów ekstraklasy. Yy, tutaj cokolwiek, kliknijmy cokolwiek, nie ma znaczenia. Zbliżamy się do tego spotkania. Yy, Nieistotne tutaj nieistotne informacje, nieistotne te maile. Zobaczymy, czy teraz już wszystkie kluby grają o tej samej godzinie? Tego jestem właśnie ciekawy. Otrzymujemy jakieś pieniądze za tę Centralną Ligę Juniorów. A czy to... A drugie miejsce, zajmujemy drugie miejsce w Centralnej Lidze Juniorów, dwa punkty za Górnikiem Zabrze. No jaki paradoks. Górnik Zabrze U dziewiętnaście wygrywa Centralną Ligę Juniorów, a Górnik Zabrze, pierwsza drużyna, prawdopodobnie spadnie z Ekstraklasy. Raków dzisiaj gra właśnie z Górnikiem Zabrze, tutaj nie liczymy na żaden cud. Skład drużyny. Przeciwnik, na pewno musimy tego Augustina, będziemy mu indywidualne krycie. Ma słabą prawą nogę, słabą prawą nogę, po prostu zaznaczmy, że słabsza noga. Abu Balu, ok, lewy obrońca. No widzę, że on u nich tam naprawdę chodzi. Chodzi to dobrze, ten Balu po lewej stronie, no to Strzałek musi dzisiaj się nim zaopiekować. Strzałek musi kryć go, wracać po prostu za nim, kryj konkretną pozycję, obrońca lewy, tak.
My zagramy może trochę szerzej, skoro Motor jest ustawiony tak wąsko i będziemy stosowali wąski pressing, żeby ich zepchnąć do, na, na, do stref bocznych, no i za, za powstrzymywali dośrodkowania. Taki jest mój plan na ten mecz. Zgłaszamy zespół. trzydziesta pierwsza kolejka. My w składzie Hładun, Kłudka, Michalski, Abrahamson, Pestka, Dąbrowski, Makowski, Strzałek, Szmyt, Pieńko i Reguła. W zasadzie bez zmian. Brkicz, Stolarski, Bartos, Moncango, Balu, Balu, Samper, Wolski, Gryglak, Serge Simon, Augustin i Charlie Scanner. W takim składzie wystąpi Motor Lublin. Jesteśmy faworytem. Dobra rozmowa motywacyjna. Wszyscy oprócz Pestki i Reguły są zmotywowani. My w formacji cztery dwa trzy jeden, cztery zwycięstwa, jedna porażka w ostatnich pięciu meczach. Motor Lublin, trzy zwycięstwa, jeden remis, jedna porażka w systemie cztery jeden dwa jeden dwa wąsko. Lider w Lubinie, Motor w Lublinie jest piętnasty, Motor z Lublina jest piętnasty. No i zaczynamy ten niezwykle istotny mecz. Uściśnięcie dło-, dłoni, uściśnięcie ręki jeszcze z trenerem Motoru, życzenie sobie powodzenia, no i gramy. Do momentu rzutu karnego w trzydziestej pierwszej minucie byłem w szoku ja, jak i chyba cały Lubin i wszyscy kibice na trybunach, bo Motor dominował, miał dwie, trzy świetne okazje, powinien prowadzić w tym meczu, no ale dostaliśmy rzut karny, wyszliśmy na prowadzenie jeden do zera. Taka sytuacja utrzymała się do sześćdziesiątej drugiej minuty, wtedy podwyższył Szmyt na dwa do zera, już byliśmy spokojni. No i teraz kon-, mogliśmy grać to, co lubimy najbardziej. Pestka, świetne dośrodkowanie, Strzałek zamyka niczym Dani Olmo w półfinale Ligi Mistrzów z Interem. Dośrodkowanie świetne. Mamy trzy do zera. Motor jednak się nie poddawał, starał się wrócić. Serge Simon po długim rogu, Hładun bez szans i było trzy jeden. No, zrobiłem zmiany później w siedemdziesiątej minucie kilku zawodników. Yy, wiem, że na pewno wszedł Kurminowski, a to jeszcze nie, jeszcze grają środkowi pomocnicy ofensywni, Strzałek do Kurminowskiego, ten, nie powiem, że pewnie, ale pokonuje Brkicza i byliśmy zadowoleni. Wszedł, teraz zmieniłem wszystkich trzech ofensywnych pomocników, nie chcieliśmy ryzykować jego zdro-, ich zdrowiem. Pestka na drugi, na długi słupek, Kurminowski znalazł się świetnie i pięć jeden. Ale tak jak mówię, ten mecz może się wydawać po wyniku, no jest wynik zdecydowanie dla nas pięć jeden, ale do tej trzydziestej pierwszej minuty myślałem, że będą się działy tutaj rzeczy niedobre dla nas. Zresztą widzicie sami tutaj, Motor przycisnął w pierwszej połowie. Y, ja śledziłem oczywiście wyniki na żywo. Y, Raków prowadził już jeden zero od pierwszej minuty, także dalej trzy punkty przewagi. No i mecz z Rakowem Częstochowa, mecz o Mistrzostwo Polski. Już nie będę robił cięć, po prostu polecimy do tego, polecimy do tego spotkania.
Wysyłamy na list, na kurs trener, na nie, na kurs językowy, tak? Na kurs językowy. Tak, wysyłamy na kurs językowy Larsena. Tutaj możecie zobaczyć sobie tych zawodników, którymi jesteśmy zainteresowani, mamy ich na liście. No ja zrobię taką selekcję gruntowną po tym sezonie. Zostawię sobie po trzech zawodników na każdą pozycję. Tu pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Bardzo dobry zawodnik. Uniwersalny, może zagrać zarówno w środku pola, jak i na prawej obronie. dwudziestojednoletni reprezentant Szwecji, oczywiście młodzieżówki. No tu jest jakiś Łukasz Gerstein, Ger, Gerstenstein, matko jedyna, jakie nazwisko, to Polak jeszcze. Vettelwage Egli, no, no on nie jest zainteresowany. No ale mamy ich tutaj na liście. Duńczyk z Mönchengladbach jest niezadowolony. Chce odejść na wypożyczenie. Może będziemy się ratować wypożyczeniami, jeżeli, no, na pewno będziemy grali w europejskich pucharach, także myślę, że ta kadra musi być trochę szersza. Nie, nie możemy, nie możemy grać tym jednym składem, tak jak do tej pory. Szmyt i Kurminowski w jedenastce kolejki. Reguła, Marcel Reguła świetnie się rozwija. Zastosujemy na przedpolu bramki rywala, opanowanie i decyzję. osiem dziewięć ma tylko, no może, może jakby podciągnął te atrybuty, to może byłby lepszym jeszcze napastnikiem. Kurminowski jest niezadowolony, no on jest, ja też z niego jestem niezadowolony, także z jednym się zgadzamy, obydwoje jesteśmy niezadowoleni. Tobiasz Bech, skrzydłowy, jest zainteresowany transferem. Gwiazda rozgrywek Ekstraklasy, na potencjale czołowy piłkarz Ekstraklasy, jeżeli byłby skrzydłowym, ale na razie to nie zaprzątamy sobie głowy transferami. Musimy wygrać mecz z Rakowem i będziemy mistrzami Polski. No, Leandro Rocha. Skoczność dziewiętnaście, gra głową czternaście. dwadzieścia pięć goli w tym sezonie. No, relacje Papszuna są dobre. Zwołaj zespół, zwołaj zebranie zespołu. Że nie, nie będę wołał, nie, nie chcę. Te, te zebrania zespołu są takie ryzykowne, coś mi się powie źle i wtedy y, zaraz morale spadają. Nie chcę tego, nie chcę tego robić. Czy nie uważa pan, że Marek Papszun nieco protekcjonalnie? Wolałbym się skupić, bla, bla, bla. Czy pozytywna atmosfera? Tak, o, oczywiście, doskonale się bawimy. Yy, jest, morale jest wysokie, zamierzam to dopilnować. Fran Tudor, mu, przyszedłem tu rozmawiać o moim zespole. Konstantin Galka, nie ma o czym rozmawiać, nie jesteśmy Cyganowi zainteresowani sprzedażą naszego jakiegokolwiek gracza. Dobra, to mnie nie interesuje. Damian Dąbrowski jest urodzonym liderem. Super. Pieńko, tak. Po konferencji prasowej. No, piątek, dziewiątego maja, maja, dziewiątego maja, piątek, mecz na absolutnym szczycie. Tylko dwa, tylko dwie drużyny mogą zdobyć tytuł. Jesteśmy to my i jest to Raków Częstochowa i właśnie w bezpośrednim spotkaniu zmierzymy się Zmierzymy się w walce o tenże tytuł. Jak gra Raków? Raków gra skrzydłami. No nie widzę tej, tej gry skrzydłami, ale na pewno tego Tudora, ok. Tiento, Koczerkin, Rosza, Koczerkin i Rosza, Rodin, Bergeren. Leandro Rocha, no oczywiście, że wybiega, jest królem strzelców. No tutaj wszystko, wszystko wskazuje na to, że ten Rocha jest największym zagrożeniem. No oczywiście, że jest największym zagrożeniem, bo strzela mnóstwo goli, ale ja wiem, że musimy blokować te dośrodkowania. Przeciwnik na pewno tak, na pewno będziemy go kryli krótko, bo w polu karnym będzie próbował agresywnie. Koczerkina będziemy presować. Otiento presować. Matko jedyna, jaki dobry zespół. Bergerena presować. No i Tudora, nie, dobra. Zostawię na razie tych bocznych obrońców, bocznych wahadłowych, tak? A po prostu przydzielę im indywidualne krycie. Nie możemy presować całego zespołu, bo zaraz nam się formacje rozjadą. Także Bergerena i agresywnie on jest tym defensywnym pomocnikiem tutaj. Ale świetne oceny całego Rakowa. No tak, no są liderem, my jesteśmy wiceliderem, my jesteśmy liderem, oni są oczywiście wiceliderem. Hładun do tego. Kłódka. Nie kombinujemy. Michalski, Abrahamson. Przesuńmy może już tego Matysa do drugiego zespołu, skoro Brzozowski jest gotowy. Matyska może tutaj. Ok. Lewy obrońca. Hmm, Pestka. Nie gra Pestka. Zainteresowanie skąd? Z Jagiellonii Białystok. Makowski jest zawieszony, także Rejczyk, Dąbrowski. Nasza trójka ofensywna. Strzałek, Kajetan Szmyt i Pieńko. I w ataku strzelił te dwa gole. Dobra, zaufamy jeszcze Kurminowskiemu. Strzelił te dwa gole. Liczymy na niego. Grzybek niech jest, Mata musi być. Popielec, Fritzson, Wdowiak, Reguła i, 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 i Adamczyk czy Kolanko? Dobra, weźmy Adamczyka. Niezwykle istotne spotkanie. Abrahamson połączenie z Michalskim. Cieszy nas to bardzo. Tak, przechodzimy do meczu. Wszystko mam. Ach, nie, oj, nie sprawdziłem jednej rzeczy, ale za chwilę to w taktyce ewentualnie zmienię. My w składzie Hładun, Kłódka, Michalski, Abrahamson, Pestka, Rejczyk, Dąbrowski, Strzałek, Szmyt, Pieńko i Kurminowski. Raków Częstochowa pod wodzą Marka Papszuna, Trelowski, Swarnas, Arsenicz, Rundicz, Tudor, Berggren, Rodin, Otieno, Lenartowski, Koczerkin i Ro Rosza. Wznosimy pięść. Musimy wygrać to spotkanie.
Tak, jeszcze taktyka musimy tutaj zmienić oczywiście, bo zapomniałem tego to zrobić. Nie chcę, żebyśmy grali dość, dość szeroko. Tutaj zostaje to wszystko. Powstrzymuj dośrodkowania, tak, wąski pressing, z tego rezygnujemy. Jeszcze tak, strzałek, kryj konkretną pozycję. On ma kryć strzałek lewego, wysuniętego obrońcę. Albo po prostu zróbmy inaczej. Nie kryj konkretnego zawodnika, wskazanego pił- piłkarza. Nie, dobra, konkretną pozycję, bo za chwilę się coś zmieni i, i mi się to wszystko rozsypie. Ok, tak. No i Pieńko ma kryć konkretną pozycję. Tak. Zobaczymy, czy to podziała. Zapowiedź meczu. Cztery zwycięstwa, jedna porażka. Formacja cztery dwa trzy jeden. Cały sezon nią gramy, wszyscy ją dobrze znają. Raków Częstochowa pięć na pięć. Formacja trzy cztery trzy bądź pięć dwa trzy, jak to lubi, pięć dwa dwa jeden, nie ma znaczenia. pięćdziesiąt cztery różnica bramek nasza, trzydzieści sześć Rakowa Częstochowa, ale nie ma to żadnej różnicy, trzy punkty przewagi. Jeżeli wygramy ten mecz, to jesteśmy mistrzami Polski, bo o miejscu w tabeli decyduje bezpośredni mecz, a my pierwszy mecz wygraliśmy. Zagrajmy to może na ważnych wydarzeniach. Trochę będzie dłuższy odcinek, ale no trudno. To są najważniejsze, to jest najważniejszy mecz tego sezonu. Także myślę, że warto obejrzeć go w trochę rozszerzonych yy, tych skrótach. My już ruszamy pier- z pierwszą akcją. Kurminowski, Szmyt! I słupek! Słupek! Szmyt nie trafia w takiej sytuacji. Niesamowite! Jak on tego nie strzelił? To była ta sytuacja, która mogła nam, nas naprawdę ustawić w tym meczu. Mogliśmy sobie rozegrać tym spokojnie, no ale dopiero była dziesiąta minuta. Rejczyk na prawo do Kłódki. Kłódka, Kłódka wpada w pole karne. Kłódka, Kłódka, strzałek zablokowany. Ajej, żeby to się nie zemściło. Takie okazje, druga stuprocentowa sytuacja. No oczywiście według Football Managera, nie według mnie. Ale dalej atakujemy. Kłódka, strzałek, Rejczyk, wszystko na jeden kontakt. Jest tam pięć, pana przegrywa. Lenartowicz, Abrahamson, jest Rejczyk. Dobrze, dobrze gramy. Dobrze weszliśmy w ten mecz. Jeszcze raz Kłódka prawą stroną. Kłódka, dośrodkowanie, strzałek. Trzecia sytuacja zmarnowana. No.
No nie możemy nie być tak nieskuteczni w tym meczu, no. Koczergin. Lenartowski. Lenartowski broni Hładun. Broni Hładun. A Jezus. Ależ mecz, ależ mecz. Masa sytuacji dla nas. Rosza, no wygrał, wygrał. Jednak strzela z wolejem trochę za nisko, miał tą trzystuprocentową sytuację. jeden dwanaście expected goals. No niestety, niestety, no jest zero zero. Powinniśmy tu prowadzić minimum jeden do zera, a myślę spokojnie, że dwa, no ale dlatego ci piłkarze grają w Zagłębiu Lubin, a nie w Barcelonie czy Realu Madryt. No Michalski, nie możesz tak rozgrywać piłki, chłopie. W takim spotkaniu Peska do Pieńko, Pieńko rusza lewą stroną. Pieńko, czy zdecyduje się na dośrodkowanie? Tak, decyduje się, tam jest Kurminowski, jeden do zera. Dawid Kurminowski, przyznam się szczerze, że są ostatnią osobą, którą podejrzewam to, że strzeli gola w tym meczu z Rakowem. No, odstawiliśmy go do składu, daliśmy grać Regule, ale po tym, co zrobił w ostatnim meczu, te dwa gole i w tym jeden głową, postawiliśmy na niego, a on się odwdzięcza bramką. Świetne, świetne dośrodkowanie Pieńko na drugi słupek, tam jest Kurminowski, jest jeden do zera. Jest jeden do zera. Ale jeszcze spokojnie, jeszcze dużo czasu ma Raków Częstochowa, oni się na pewno nie poddadzą. Mają przecież tego króla strzelców Roszę. Ro, Rosza, Rocha, Rocha, Rosza, nie wiem jak się mówi to nazwisko, już nie ma, nie ma wielkiego znaczenia. My gramy swoje, prowadzimy jeden do zera. Raków tylko z tym, no teraz drugi strzał celny. Ma jedną okazję, ale mają większe posiadanie piłki. Teraz Rejczyk z rzutu wolnego, czy uderzy? Uderza Trelowski, on też jest w, moim, w orbicie moich zainteresowań, ale Hładun na razie siedem jeden. Hładun jest najlepszym bramkarzem tej ligi. Nie wierzę, że to mówię, ale że Hładun i Kurminowski będą jednych, jednymi z najlepszych graczy najważniejszego meczu sezonu, to tego się nie spodziewałem. Nie wolno wam teraz odpuszczać, ok? Kurminowski, indywidualnie porozmawiamy z tobą, bo widzę, że już się tam pozbawionego pewności siebie. Grasz świetnie, tak, i już jest pewny siebie. I teraz na gazie. I na nich, panowie, na nich. Dąbrowski, dobrze. czterdzieści pięć minut od tytułu. czterdzieści pięć minut dzieli nas od Mistrzostwa Polski, jakże niespodziewanego, ale gramy świetnie. No Raków też, ale gramy naprawdę świetny sezon. Ale skupmy się na meczu, bo Rosza faulowany. Dobrze, dobrze, Michalski. Co, żółta kartka? Nie. Tak, od razu żółtą kartkę dostał w pierwszej minucie po przerwie. Koczergin. Na pewno na Roszę będzie wrzucał Koczergin. Rodin po poprzeczce. To jeszcze rzut rożny? To piłka się musiała od kogoś odbić, z tego nie zauważyłem.
Koczergin, dośrodkowanie. Rodin, Kurminowski wybija. Dobrze, dobrze, dobrze. Musimy oddalić, musimy oddalić tą piłkę od naszego pola karnego. Na razie wszystko wygląda kapitalnie. Tudor i Otieno. Słaby mecz. W ogóle Raków gra słabo, no ten Rocha cały czas ma sześć siedem. sześćdziesiąta czwarta minuta. Kontuzjowany Otieno. Rodin. Zablokować tą piłkę, bo tam jest Tudor. No i dalej, dalej będzie okazja. Svarnas do Tudora i jeden jeden. Leonardo Rocha jeden do jednego. No co tu dużo mówić. Kapitalnie zagrał Rocha. Tudor, no Tudor wypracował tą okazję. Hmm. Zostawiony sam sobie. No miał go kryć. Mieli go kryć, ale go nie kryją. Zachęćmy nasz skład. Michalski sześć cztery do siedemdziesiąta pierwsza to Dąbrowski słaby. Jeszcze Pestka kontuzja. Okej, wow, wow, stop, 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 dobra. Zróbmy jakieś pierwsze zmiany. Pestka. No, aha, no nie mogę Pestki na Pestkę zmienić. Tak, Mata za Pestkę. Słaby Szmyt to w jego miejsce niech wejdzie. Fritzson, może zróbmy to tak. Michalski beznadziejny, za niego Ławniczak. I zmieńmy Dąbrowskiego z Rejczykiem, może to coś da. siedemdziesiąta dziewiąta minuta i atakuje Raków Częstochowa. Lenartowski i, i rzut rożny. No, musimy być skoncentrowani, bo jeden gol i będziemy mieli naprawdę duże problemy. Rocha, on jest wysoki, on świetnie gra głową. Dobra, zróbmy kolejne zmiany. Strzałek dzisiaj no trochę słabiej, no ale nieważne, jest Wdowiak, Dąbrowski. Dajmy szansę Popielcowi, dlaczego nie? Beznadziejny jest dzisiaj ten Dąbrowski, dlatego niech zagra Popielec. Abrahamson. osiemdziesiąta piąta minuta, na prawo do Wdowiaka, Wdowiak, dobrze do Kurminowskiego. Kurminowski i dwa do jednego. Dawid Kurminowski z dubletem. Dawid Kurminowski z czwartym golem w ostatnich dwóch spotkaniach. Aż łapię się za głowę, bo ja w to nie wierzę. Ja w to nie wierzę, że ten chłopak kapitalnie Wdowiak wprost w pole karne. Kurminowski, co ten Trelowski zrobił? dwa do jednego, dwa do jednego. No i co, teraz z Raków będzie miał akcję po wznowieniu od środka. Nawet nie zdążyłem pomyśleć o jakichś zmianach taktycznych. Arsenicz.
Arsenicz do Tudora. Tudor na prawo. Tudor. Rodin, no i zagra na pewno na lewą stronę. Właśnie, tam jest Otieno. Otieno do Rodina. No teraz akcja ofensywna Rakowa. Oni się nie poddadzą na pewno. Oni będą walczyć do końca. Hładun. Wybija piłkę na rzut rożny Hładun, no ale przecież to powinien złapać. Takie, takie coś powinien złapać. Kró-, na krótko. Arsenicz. Arsenicz, jak niewiele brakowało. Jak niewiele brakowało. Dobra, zmień coś, podejdźmy teraz taktycznie. Yy, nie chcemy już presować, bo my nie potrzebujemy presować. Przegrupowanie, nie będziemy grali na kontrpressingiem. Tempo niżej, gra na czas zawsze. Dyscyplina, ok. Zatwierdzamy te zmiany i musimy dograć te parę minut. Te parę minut do końca, cztery minuty. Trzy, dwie minuty, jeszcze ma Raków szansę, jeszcze będzie wyprowadzał atak. Rodin, Otieno, no blokować go, wracaj za nim, synu, wracaj, rusza. Leonardo zablokowany, Fritzson, Kurminowski wygra tą główkę. Jest rzut wolny? Arsenicz, żółta kartka. Dobrze, dobrze, dobrze. Minuta do końca. Czy to będzie koniec? Czy to oznacza, czy to oznacza, że jesteśmy mistrzem Polski? Poczekajmy jeszcze kilka sekund. Kłódka, dobrze, Popielec, nie popełni błędu do Fritzona, Fritzson, Kurminowski. Uderz to, Wdowiak traci piłkę, nie ma znaczenia. Rudnicz, Kłódka, już pan, panie sędzio, no kończymy, już jest pół, pół minuty po czasie. Wdowiak, dobrze, Kłódka, Rejczyk. Jeszcze, ale po co tak nerwowo? I koniec! I koniec! Jesteśmy mistrzem Polski. Już nam się nic nie stanie. Jesteśmy mistrzem Polski. Kapitalnie. Cały sezon na to pracowaliśmy. Jesteśmy... Dlaczego to się tutaj nie, nie dzieje? Czy ja się pośpieszyłem? Sześć punktów przewagi na dwie kolejki przed końcem. Hmm. O co tu chodzi teraz? Dlaczego nie? Football Manager tego nie... jeszcze nie oceniał. Chwila, jeszcze raz. Dwie kolejki do końca. Sześć punktów przewagi. Zasady. Wynik. Aha, dopiero po, bezpo, do, po rozegraniu bezpośrednich. Wynik bezpośrednich spotkań dopiero po rozegraniu wszystkich meczów.
No ale to jest bez sensu, no bo jesteśmy mistrzem Polski, no wygraliśmy dwa, obydwa mecze z Rakowem Częstochowa. Dobra, już mnie to nie interesuje. Eee, wygraliśmy te dwa mecze, jesteśmy mistrzem Polski i tyle. No, nie mam, nie mam więcej nic do dodania. Eee, bardzo udany sezon, ale to jest jakiś skandal. cztery tysiące ludzi na meczu, który daje nam tytuł. To jest jakieś nieporozumienie. Świętujemy, jeszcze nie dostaliśmy pucharu, jeszcze nie, Football Manager tego oczywiście nie odczytał, no bo po co, ale my już wiemy, my już wiemy, że nic się nam stać nie może. Mamy sześć punktów przewagi, lepszy bezpośredni bilans meczów z Rakowem Częstochowa, także Zagłębie Lubin zdobywa tytuł kapitalnie, fantastycznie. Na pewno się tego nie spodziewałem, nie spodziewałem się tak wielkiego sukcesu, ale no wygrywamy, wygrywamy to nie powiem, że w bólach, bo świetny sezon w naszym wykonaniu. Przegraliśmy tylko dwukrotnie, z Legią i z Lechem, remisujemy tylko czterokrotnie, cztery razy na wyjazdach i cztery, o, cztery remisy dwa dwa. W następnym odcinku zrobimy sobie podsumowanie kończącego się sezonu. My już wiemy, że jesteśmy tym mistrzem, Football Manager jeszcze nie. Nie będę już Wam rozgrywał, pokazywał tych dwóch meczów, rozegram sobie je sam, zobaczycie tylko gole, może wręczenie pucharu. Yy, omówimy kończący się sezon, może także omówimy plany na przyszły sezon. Zobaczymy. Na dzisiaj Wam serdecznie dziękuję. Jesteśmy mistrzem Polski, wygrywamy ten tytuł. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć.